Hejka kochani, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić sushi dla świnki morskiej. Potrzebny nam będzie ogórek, nóż, jakieś przysmaczki. Więc na początek kroimy ogórka w takie e, grubsze plasterki. Ja już pokroiłam i to ma wyglądać mniej więcej w ten sposób, takiej grubości. Mm. Właśnie plasterki. Następnie wkładamy do środka. Można najpierw zrobić dziurkę. Ja zrobię tą dziurkę i zaraz do Was wracam. Ok, ja już zrobiłam dwie dziurki w dwóch. Teraz wkładam nam przysmaczki. I są już gotowe i teraz idę jej dać mi. Ona już tutaj czeka. Proszę. Okej. A to jej po prostu dam później i zostawię tutaj na klatce. Więc to już tyle w dzisiejszym filmie. Dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. To na razie.